Cześć, tu Ola z Tribecco. Czy wiesz, że kotwa to najważniejszy element gwarantujący bezpieczeństwo Twojej konstrukcji? To ważne, bo ostatnio dość często wieje. Dlatego nasz dział konstrukcyjny zaprojektował kotwę, która zostawia w tyle konkurencję. Dlaczego? Po pierwsze, przeznaczenie i prosty montaż. Kotwa służy do stabilizacji lekkich konstrukcji ogrodowych w betonie, np. pergoli. Po drugie, ochrona antykorozyjna. Nasza podstawa posiada świeży ocynk ogniowy, który skutecznie chroni przed korozją. Po trzecie, grubość materiału. Nasza kotwa jest starannie wykonana z czarnej atestowanej blachy o grubości około 4 mm z zachowaniem odpowiednich kątów i wymiarów. Dzięki temu Twoje drewno będzie do niej idealnie pasować. Jak zamontować taką kotwę? Kopiemy dół na głębokość minimum 25 cm. Wkładamy kotwę w dół i zalewamy przygotowanym wcześniej betonem. Kotwa powinna być zalana nie wyżej niż górny płaskownik wewnątrz kotwy. Po związaniu wylewki należy osadzić kantówkę pomiędzy uszy podstawy i dokręcić wkrętami. Podsumowując, z kotwą Tribecco masz gwarancję, że Twoja konstrukcja będzie bezpieczna, a przy tym zaoszczędzisz czas oraz pieniądze. Dziękuję za uwagę.